Cześć, tu Aneta ze ScrapTherapy. Um, pomyślałam sobie, że y, nagram filmik, um, żeby Wam pokazać e, troszeczkę papierów. Um, I to um, oczywiście, o, mój adres zasłonię może. E, słuchajcie, i to są papiery, y, ja oczywiście tutaj nie będę pokazywała Wam polskich papierów albo mm, no, tych, co, co gdzieś tam w Polsce kupiłam, czy tych, co kupuję w Actionie, bo te papiery już podejrzewam, że większość z Was zna. Natomiast chciałabym Wam pokazać inne papiery, ponieważ kiedy ja zaczynałam swoją przygodę ze scrapbookingiem, nie, nie za bardzo e, wiedziałam, co mam kupić, jakie kolekcje mam kupić, nie wiedziałam, czy mam kupować na kartki, czy mam lepiej kupić całą kolekcję. Poza tym też nie bardzo orientowałam się w tych wszystkich firmach i producentach papierów i w ogóle do wszystkiego. I na jednej stronie internetowej była taka oferta, że płaciło się dziesięć euro za zestaw papierów i były dwa, dwie opcje. Jedna to była taka, że trzydzieści kartek papieru skrapowego, trzydzieści na trzydzieści, a druga opcja była taka, że dwadzieścia, ale wśród tego były te takie karty do Project Life i w ogóle. E, oczywiście za-, założenie było takie, że nie wiemy, co będzie w środku, czyli nie wiemy, jakie papiery dostaniemy, nie wiemy, z jakiej kolekcji, nie wiemy, jaka tematyka. Natomiast e, założenie było takie, że minimum trzy kartki z, z jednej kolekcji, żeby były. No wiadomo, żeby można było coś z tego zrobić. I ja takie dwa zestawy sobie zamówiłam. E, oczywiście część z nich już zużyłam. Potem też było tak, że sobie trochę podokupowałam papierów i tak pomyślałam sobie, że Wam pokażę. Może, nie wiem, są jakieś kolekcje, które oglądacie na internecie i tak naprawdę nie wiecie, czy warto je kupić, czy nie. Więc ja Wam troszeczkę pokażę. Może, może się komuś przyda. To są, zaczynając od papierów, to są papiery akurat, które nie były w zestawie. To są papiery ze Studiolight, o którym Wam raz wspominałam, bo dosyć często kupuję od nich te papiery, dlatego że są dostępne u mnie w sklepie w moim mieście, takim po prostu, że mogę sobie pójść i wybrać. I to są papiery, z których ja robiłam album. Pewnie niektórzy z Was to rozpoznają. I po prostu kupiłam ich za dużo, więc mi zostały. Także to jest też Studiolight. To jest ta sama kolekcja La Provence. Tu również. Także mam trzy jeszcze kartki mi zostały. Myślę, że z tego coś ma szansę powstać. No i teraz przechodzimy już do tych papierów. Tak patrzę. Nie wiem, mam to poodwracane jakoś dziwacznie. I to do tych innych papierów. I tutaj będzie wielki miszmasz, więc <laughs> zobaczymy. Jest coś takiego. I to jest SimpleStories dwadzieścia cztery siedem.
I wygląda to tak. Bardzo, bardzo uważam głupi pomysł, żeby robić coś takiego dwustronne, bo przecież e, trzeba zawsze wybierać. Ja tego tak strasznie nie lubię. Mm, tutaj mam, tu już widzę troszeczkę uszczuplone. To jest e, firma Adorn It. Adorn It? Nie wiem. I też dwustronnie. Tutaj mam znowu Studiolight Summer at the Beach i to jest kolekcja, z której robiłam album letni i po prostu mi pozostawały. To jest akurat z tego mojego kitu, z tego zestawu z Kaiser, z KaiserCraft Sandy Tush Collection. I to jest właściwie kartki, które ja sobie po prostu wyszukałam, bo myślałam, że może mi jakby mi zabrakło, to wtedy sobie wykorzystam. E, tu są papiery, które już widzieliście, to są papiery świąteczne e, z Kubusiem Puchatkiem, to pokazywała e, Kasia, ponieważ się z nią podzieliłam tą kolekcją, więc e, tego nie będę pokazywać. Tu mam jeszcze to Disneya, to już je ominę może, chociaż dobra, pokażę Wam. No, są paseczki. To jest, słuchajcie, następna kolekcja, którą po prostu mam straszną ochotę na nią, żeby zrobić z niej album, ale po prostu, słuchajcie, jakoś nie mogę się zabrać, jest mi jej tak szkoda użyć, bo mi się ona strasznie, strasznie, strasznie podoba. I to jest, już Wam powiem, no tak, obróciłam sobie tak, że już teraz nic nie powiem. To jest, zobaczcie, Panduro Summer Bugs. To jest nazwa kolekcji. I one są takie, słuchajcie, hmm, one są takie jakby, zobaczcie, taki bardziej artystyczny, jakiś tam, jakby były pochlapane farbą i wszystkie mają jakieś owady. Tutaj w ogóle jest muchawiec, zobaczcie, jakaś ważka. Strasznie mi się podobają te kolory. I na odwrocie coś takiego. To jest jedna kartka. Ona jest, mam ją podwójnie. O, nawet potrójnie. Następna kartka z tej samej kolekcji z motylami. Zobaczcie, one są takie piękne te papiery. Tutaj y, na tle też są jakieś motylki, takie leciutko. No i druga strona wygląda tak. Bardzo mi się podoba ta kolekcja, słuchajcie. Też trzy razy. Y, I tutaj mam y, też ta sama kolekcja. Zobaczcie, jakieś takie pszczółki tutaj. I na odwrocie coś takiego. Też mam trzy.
I teraz z tej samej kolekcji mamy e, taki papier. To są jakieś żuczki, zobaczcie. Też takie troszkę pochlapane farbą. I na odwrocie takie ala gwiazdeczki. Tutaj mamy, nie wiem, co to ważki, ćmy, muchy. Nawet ciężko powiedzieć, co to jest. I na odwrocie też taki pochlapany. Tutaj jest jedna strona z biedronkami. Na odwrocie jest taka. To jest chyba taki bazowy bardziej papier. I to by było tyle. Czyli to była ta kolekcja z, z robaków. Teraz mam, słuchajcie, kolekcję też z Panduro. I to są trzy kartki tylko, niestety, ale słuchajcie, ten papier w dotyku jest po prostu cudowny. One są jednostronne, ale jest tak fajny, on troszeczkę przypomina papier czerpany. Nie wiem, czy to jest faktycznie z papieru czerpanego, ale no jest po prostu przecudowny, ja uwielbiam. I to jest Happy Camping. I trzecia jest taka. Następna kolekcja to jest kolekcja, z której powstanie album dla mojej córki. Powiem Wam szczerze, jak zobaczyłam te papiery, to się ucieszyłam bardzo, a potem zobaczyłam w domu, e, tak sobie super oglądałam, zobaczyłam w domu, że przecież e, <laughs> ona jest troszeczkę ślubna. No dobra, tutaj akurat jest jakaś cukierkowa, ona ma takie brokato, brokatem są posypane. To jest strona całkowicie z brokatu, taka w paseczki, bardzo grubo jest tego brokatu tutaj nasypane. O, tutaj się coś w międzyczasie zawieruszyło. Bo jeszcze Wam pokażę, to jest też z Panduro A Walk in the Park. Wiecie co, pomieszamy, pomieszane mam to tutaj troszkę. Tu mam jakąś e, Spring Feeling, też Panduro. O, i tu jest dalej ta, ta kolekcja właśnie, mm, taka brokatowa. No i to <laughs> myślałam, że to wykorzystam dla mojej córy, bo tak zobaczyłam różowa, a to jest po prostu mega ślubna. No, zobaczcie. Także to raczej nie wykorzystam tego dla córki. No prędzej to. Gorgeous Pink. O, i taki jest papier. Także nie wiem, czy coś mi się uda z tego sklecić, czy nie. Tutaj jakieś baletnice, baletki. Zobaczymy. Tu mam jedną kartkę taką, to jest welum, prześwitujące kwiatuszki. Tu sobie dorzucę te kartki, które mi gdzieś tu przeszkadzały. Tu mam, słuchajcie, naklejki z kolekcji i to jest kolekcja Magical Adventure z EchoParku.
Tu mam naklejki z kolekcji KaiserCraft mm, Photo Friendly? Nie, Chase Rainbows. Chyba Chase Rainbows. Tak to wygląda. E, tu jest następne z naklejkami i to jest też, też z Kaisercrafta e, Blue Bay. I tu też z Kaisercrafta Shine Bright. No i przechodzimy dalej. No i tutaj już jest naprawdę mega wymieszane, także pokażę Wam po prostu to, co mam. Nie wiem, może komuś się spodoba i będzie szukał tej kolekcji. Travel Tags z Queen and Co. I na odwrocie taki papier. Tutaj też papier ala czerpany, bardzo miły w dotyku. To jest firma Cartabella i kolekcja Travel Stories. Cartabella. Hmm, bardzo fajny, bardzo fajny papier, naprawdę. Taki jest z tyłu, jak poczta lotnicza, jakaś ta lotnicza. Tu mam kartkę, którą zamówiłam sobie chyba gdzieś w jakimś polskim sklepie w ogóle. Mm, Follow Your Heart. Nie wiem, co to jest za kolekcja, słuchajcie. My Mind Eye, Follow Your Heart. Nie wiem, co jest nazwą kolekcji, a co jest nazwą firmy. Tu jest, mam jedną kartkę z Bow Bunny. Ask, no, nie, dobra, Back to Backs. Wygląda na to. To jest coś takiego. E, tutaj znowu taki papier czerpany, prześliczny, po prostu uwielbiam go dotykać, <laughs> słuchajcie. I to jest też, e, zobaczcie, Cartabella Rustic Elegance. Super, po prostu naprawdę. I tutaj drugi też z tej samej kolekcji. Nienawidzę tego, że muszę wybierać, słuchajcie. E, tu mam z SimpleStories. Następną kartką jest, e, słuchajcie, SimpleStories. I to jest kolekcja Hugs and Kisses. Zobaczcie. Następna kolekcja e, to jest e, Moxie Magical Moments. E, następna kolekcja to jest taka ze zwierzaczkami. Firma Imagines, Imagines? Nie ma, nie mam pojęcia, nie znam takiej nawet.
E, następna to jest e, SimpleStories e, Sweeter Weather. Taka jesienna, bardzo fajna. Zobaczcie. Kolejna e, też SimpleStories e, zimowa. Kolejna e, też e, SimpleStories e, So Rad. So Rad. Nie wiem. Tak to wygląda. Kolejna to jest um, Bow Bunny Safari Habitat. Tutaj brązowy z takimi napisami. I tu mam e, kolekcję mm, Timeless Moments. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba. E, I to jest z Kaisercrafta Betsy's Couture Collection. Nawet nie wiem, jak to się czyta. I tu jest, um, wydaje mi się, to też należy do tej samej kolekcji. Tak, też KaiserCraft Betty's Couture Collection, zobaczcie. Jest prześliczna po prostu. I tutaj znowu y, ta sama kolekcja. Zobaczcie. I y, tutaj znowu ta sama jeszcze nadal kolekcja. Także mi się wydaje, że no ta fajna. I tu mamy coś takiego, też nadal ta sama kolekcja. I myślę, że z tego powstanie jakiś fajny album vintage pierwszy raz w życiu, bo jeszcze nie robiłam. Tutaj już jest inna kolekcja, KaiserCraft Close Up Collection, która też jest taka troszeczkę vintage'owa, wydaje mi się. I do tej samej kolekcji jest jeszcze coś takiego. I też nadal jeszcze leci ta sama kolekcja, czyli Close Up Collection. Coś takiego mamy. Zobaczcie. I jeszcze też nadal ta sama kolekcja, ostatnia już kartka Close Up Collection, zobaczcie. Takie kwiaty i coś takiego na odwrocie. Kolejna kolekcja to jest KaiserCraft Kaleidoscope Collection. I to jest coś takiego. Ja nawet nie wiem, powiem Wam szczerze, czy one są jeszcze dostępne, ale tak pomyślałam sobie, że Wam pokażę, może gdzieś jeszcze, jak komuś coś wpadnie w oko, będzie chciał, będzie sobie szukał, czy, czy nie wiem. Um, tu jest znowu do tej samej kolekcji Kaleidoscope Collection. Zobaczcie. I nadal e, ta sama kolekcja. E, mamy coś takiego.
I nadal jeszcze ta sama. I to jest Kaleidoscope Collection również. Bardzo mi się podoba ta kolekcja. Też jest to kolekcja, której szkoda mi po prostu ruszyć. I tu mam też bardzo fajną kolekcję, która się nazywa Bow Bunny.
Provence.
Kolejną kolekcją też po prostu jedna z tych, które mam i po prostu bardzo mi się podobają i jakoś nie mogę ich użyć, bo mi jest po prostu ich szkoda. To jest Bow Bunny Provence Aroma. I ona wygląda w ten sposób. Zobaczcie. Jezu, mi się ona tak strasznie podoba. Do tej samej kolekcji mam jeszcze taki papier. Zobaczcie. Taki. No. Powiedzcie mi, jak to można w ogóle pociąć. Ja normalnie najchętniej bym to po prostu, nie wiem, co z tym zrobiła. No i tutaj mamy kartki z Authentic i to jest też, słuchajcie, taki papier, który dosłownie w dotyku jak papier czerpany. Kolekcja nazywa się Anchored Nautical. Chyba tak wygląda. Bardzo, bardzo, bardzo fajna w dotyku. Zobaczcie, morski klimat, bardzo, bardzo przyjemna w dotyku. To jest, podejrzewam, z papieru czerpanego. Zobaczcie. I tu już zbliżamy się do końca. Tu mamy z Kaisercrafta Tea Party Collection. Truskaweczki. Tu mamy też Tea Party Collection. I znowu Tea Party Collection. I znowu Tea Party Collection. I e, ostatnia to jest e, z Kaisercrafta również Little One Collection. E, tu mam jeszcze e, z coś takiego, Basic, Basic Grey. I ostatnie dwie, to jest ta sama Basic Grey, czarny. I ostatnia Happily Making Memories, jakaś taka kartka, nie wiem co to. Chase Rainbows Collection. I słuchajcie, mam jeszcze z tej kolekcji, um, co tu Wam pokazywałam, Little One Collection z Kaisercrafta, mam jeszcze wersję dla chłopaków, ale akurat jest odłożona, bo robię z niej album. Um, tak sobie to po prostu dokładam tylko do tego, co będzie powstanie dla mojego bra- syna. E, sobie tak dosztukuję. I to by było tyle. No, oprócz tego mam e, pełno papierów, powiedzmy, e, od, z Actiona, no i są papiery, które kupiłam w Polsce albo dostałam, ponieważ ostatnio dostałam też wspaniałe kolekcje papierów od Kasi Stoncel, ale to na pewno widzieliście w tym innym filmiku. Także mam nadzieję, że komuś pomogłam. Ja bardzo często jest tak, że widzę jakąś kolekcję u Was w pracach i bardzo mi się ona podoba, a tak naprawdę patrząc na nią w sklepie bym nie zwróciła na nią uwagi, bo dopiero po tym jak widzę, jak ona faktycznie wygląda, to, to wtedy jakby dopiero na nią zwracam uwagę, więc pomyślałam sobie, że może się komuś coś przyda, tym bardziej, że mam taki trochę miszmasz, chociaż jak widzicie, przewijają się niektóre firmy jakby częściej, na przykład KaiserCraft i no nie wiem, co tam jeszcze, Panduro, ale to dlatego, widzicie, no ostatnio jak musiałam wymyśl- podać w filmiku, odpowiedzieć na moja ulubiona marka lub kolekcja, to nie byłam w stanie tak naprawdę, a tu chyba jasna sprawa jest, z których <laughs> najczęściej korzystam. Także pozdrawiam Was serdecznie, coś mi się tu podklejało, zobaczymy. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!